Hej widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Wszyscy.
My nie mamy czasu, bo musimy to przejść. Bo to jest Piggy i przechodzimy dzisiaj house, house'a na bocie. Będziemy walczyć z bociszkiem.
Jakby mówili, jakby mówiliśmy w ostatnim odcinku. Peter mi zabrał, zabrał klucz, okej. Gdzie nawet nie wie, gdzie się używa.
E, co?
Pomocy.
Pomarańczowy klucz mam. Ej, gdzie, gdzie się daje pomarańczowy?
Tam na pewno to mamy się da górze, a Peter mi go wziął.
Gdzie, co?
No pomarańczowy klucz. No nie wiem, gdzie się daje.
Aha. No nie no, ja się pytam o pomarańczowy klucz, tylko i wyłącznie, bo mi inne wiadomości nie są potrzebne teraz.
No to nie wiem.
Wiem, ja wiem, gdzie jest złoty sejk. <laughs> Co jest? Ja wychodzę przez okno. Wychodzenie przez okno jest dobrą taktyką.
Co robi deska?
Co?
Deska jest wielka, co i tu Piggy idzie. Dawaj, dawaj. Tylko tam dwa y, lasery.
Gdzie Piggy idzie?
Piga! Zabiła się, ale mi... A ja spadłem. Ja... Ale no to się daje, Aleks. Wychodzę.
Nie!
Aleks! Ja się...
Jestem, żyję!
Mamy zamknę drzwi za chwilę. Debil. Zamknąłem. O.
Żyjesz? Tu jest Piggy.
Czy w ogóle...
Ona, ona, ona mnie zauważyła.
O, fuck! Muszę ją wykiwać.
Ja kampię w kuchni. Kampię w kuchni.
Uważaj, bo tam...
Nam się chyba to nie, tego nie uda przejść, dlatego że my mamy za mało czasu. Nie dlatego, że nas bot zabije. My nie znamy tej gry aż tak dobrze. Gdzie ty jesteś, Peter? Tu jesteś! Okej, ja, ja idę do góry teraz. Ja idę teraz do góry.
Weź to pigi na siebie. Weź to pigi na siebie na razie, proszę. Bo muszę otworzyć tym kluczykiem.
Aha, weź se Piggy na siebie.
Młotek.
No, dziękuję! No dziękuję, że pozwoliłeś, by ta Piggy mnie zabiła. No to, to, po prostu weź se Piggy na siebie. To, to bardzo mądre słowa.
Uwierzcie we mnie. Uwierzcie we mnie, ja to przejdę.
Przynajmniej masz trójkoda.
Co?
A.
Okej, to ten, ten, jeśli, jeśli ty jesteś w grze, Piterek, to zostawiam ci prowadzenie odcinka. Do widzenia.
O. Eee. Dobra. Fajnie. Muszę prowadzić odcinek. Mnie zostawił. Ej. On się zostawił swoich widzów. Dla człowieka, który nie...
Nie zostawiłem, siedzę tu cały czas.
Mam zabawkę.
Aha, spoko.
Fajnie.
Wow!
Piki mnie zamknęła w korytarzu. Dobra, chodź, nie jest tego mapą na dupa.
No nie, House nie jest dobrą mapą. W ogóle, my, dobra, bierzemy karnawał chyba Tyran. Chyba Tyrana do powiedzenia. Bierzemy karnawał i gramy na karnawale, bo na to się najbardziej nadajemy.
Ale ma karnawał. Ja ustawiam na swoich...
Dobra, ale ej, ale dajmy playera, dajmy playera. Albo nie, dajmy tego, traitora.
Dobra, ja ustawiam... Dobra, ja dałem niespodziankę wam na mapę, która mi się wybiera automatycznie, nawet możecie na coś innego głosować, to i tak się tak?
Ja głosuję na karnawał, może twoje komendy nie zadziałają, bo ja chyba wiem, co ty wybrałeś.
Więc... A.
Wiedziałem!
Plan. Ale kogo bierzemy?
Weźmy playera już.
Bo Dobra. To kto będzie tym razem? Hmm. Może ja znowu? Nie no, ja raczej nie będę.
No raczej nie.
Nie używam, to może ja...
Mam nadzieję, że Piterek.
I ja przysięgam wam, że nie użyję komend. Nie używam komend.
Ja, ja. Widzowie, jestem Piggy. Tylko zobaczymy, czy ja, jako mój skin Foxy, pokonam Petera i Petera. Nie da się skipnąć tej scenki.
Nie.
Te dwie godziny to trzeba.
Przepraszam, skip, scenka skip.
Nie. Ziemniak! Fioletowy. Widział ktoś ziemniaka fioletowego?
Aha. No tak, no ja właśnie widziałem tylko w tej, w tej grze.
O, o, o.
A ten ziemniak, nie patrz jak była stacja.
Nie, nie,
Ej, ten ziemniak jest jak ten ziemniak, Piterek, pamiętaj.
nie, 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 nie.
O, Dobra, idę do ciebie, ziemnior. A ja otwieram.
Jestem!
Ja zapomniałem.
Czerwony Idę za tobą, Peter.
Masz czerwony kluczyk? To tam na dole się otwiera. Tylko uważaj. Nie idź na razie. Bo tu jest pan Foxy nieprzyjemny. Tu jest pan nagle! O, o. Nie pytam się nawet, co robi Alex. Teleport na ciebie. Czerwony. Dobra, blokowałeś czerwony.
Jezu! Jeszcze...
Co się w ogóle odwala?
Matri!
Aha.
Ej, mam, ej, mam fioletową fionkę, mam fionkę. Więc ale uważajcie, to się będzie być.
Spokojnie, nie wiem, co się teraz. Co jest? Jak ty się tepłeś?
A to mi się cały serwer zlagował po prostu.
Zabiłem Petera. To było łatwiejsze niż myślałem, widzowie.
Peterek. No i tutaj tapa na ciebie. Zwierzaku z klatki. No co, jesteś zwierzakiem z klatki? Karnawał. Okej. To jest lepsze. To jest lepsze. To jest lepsze, co mam teraz. Tylko gdzie jest pan Alex? O nie! Tego tu nie można odblokować, to jest na gdzieś indziej. Panie Alex!
Dlaczego?
Ha!
Co?
Ziemnior!
Jest!
Ziemnior zabił!
Dobrze, panie P!
Hmm. Teraz dwa komand. Pan.
Dobra, to ostatnia gierka w dzisiejszym odcinku. Może jeszcze ją zdążymy rozegrać. Chociaż mam lekkie wątpliwości. A jak nie, to ją podzielimy.
Patrzcie, na, na tym serwerze da się szybko robić misję do pasu, bo można sobie wybierać princessa.
Ej, no.
No to wybieram.
Ej, tą galerię dajcie.
Dobra, ale dajemy playera.
No, możemy dać playera, jak to jest.
Kluczyka.
Ja nie umiem za bardzo grać galerii, <laughs> ale
Dobra, daję playera.
coś tam umiem na niej zrobić.
Teraz muszę być ja.
Ej, albo traitora możemy dać.
No, nie traj to.
No dobra, no to ten. To player.
O, Piterek jesteś.
Piterek jest, okej.
No to teraz y, ulubiona mapka, prawie. Druga moja z ulubionych mapek chodzenia.
Moja czwarta chyba. Nie wiem, nie, nie, to, to nie jest według mnie najlepsza mapa, jaka jest, ale... Nie, trzecia, trzecia, trzecia.
Moja, moja druga ulubiona starej Piggy.
Czemu ja nie mogę się ruszyć? Czemu ja miałem takiego jaga, co jest?
O, czekaj, mamy. Masz tam złoty kluczyk, a ja mam pomarańczowy. A złoty kluczyk potrzeba czerwony ten kluczyk, żeby tam dostać.
Ej, Peter, a gdzie się tu respi Piggy na tej mapie?
Ym, nie wiem, przy drzwiach.
Aha. Jakby wie, jakby druga ulubiona mapa. Czemu ty przeszedłeś przez ten lasek? Przecież można przejść obok.
A, a y, przeszłem dlatego, bo Piggy... A, dobra, fajnie. A.
Jednak Piggy się respi gdzie indziej.
No, no mówiłem, że przy drzwiach.
Ale przy których drzwiach? Typie, ty, to, ty to jeszcze musisz powiedzieć.
No ale myśl, no właśnie myślałem, że przy drzwiach.
Tu trzeba deskę.
Mam czerwony kluczyk.
Czerwony klucz.
Okej, biorę deskę.
Deska! To ja biorę kluczyk.
Deskę, deskę biorę. Ty bierzesz niebieski czy czerwony?
Ja wziąłem czerwony.
Czerwony, to ja biorę. Ja niebieski biorę.
O, tu, tu, niebieski, niebieski. I tu niebieski.
Wiem, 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 wiem.
Ale to się chyba od razu otworzy obydwa.
Na dole, na dole jest nie, na dole jest czerwony. Tu jest e, łom. Mamy łoma. Możemy tym zaatakować Piggy. Dobra, żartowałem.
Spoko.
Dobra. Ale obchodzimy Piggy. Jest z tobą, Piterek. Tak nawet jak masz na...
A tu jest w ogóle ten, ta zebra. Gdzie jest Peter? W sensie Piggy Peter.
Nie wiem.
Jak jest dwóch Peterów, to trudno do którego się powiedzieć. O, Peter! Siema. Siema, Peter!
Co to się stało właśnie?
Nie no, jak jest dwóch Peterów, to to jest mega X D. Nie wiem, oglądam Petera. Ciekawe, czy zgadniecie którego.
No, pewnie zgadną.
Nie no, ale Peter, którego Petera oglądam?
Właśnie, czy nie?
Co?
Czy nie?
No, nie no, ale serio, spróbuj zgadnąć którego.
Może nie.
Nie, e, oglądam Petera Pazdana. Petera... tego.
Pazdan?
Tak, Pazdana, no.
Pazdana Susa wielkiego?
No tak, Pazga- Pazdana Susa. Susa Mogusa, Sus Mogus. Świnia.
No to jest świnia Sus jego nick.
No, to jest świnia Sus, dokładnie. Uważaj, Peter, tam jest trap, Peter.
Może... A!
Nie.
Ja teraz nie oszczędzę ten.
Dobra, ale to nie będziesz go oszczędzał w kolejnym odcinku. Więc zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby wielka, wkurzona świnia mnie nie zabiła. I was. Więc pa widzowie, narka.